Z miłości do życia i do siebie każdego dnia potrzeba podejmować decyzje, dokonywać wyboru, czemu powiedzieć tak, a czemu powiedzieć nie, na co się zgodzić, czemu lub komu odmówić, co wybrać. Po to, żeby serce biło jak najdłużej i życie trwało jak najdłużej w spokoju. Często coś przesłania pole widzenia, coś, co bierze się za miłość, a tak naprawdę jest złudzeniem, które serce łamie, kiereszuje umysł, ciało i duszę. Z miłości do siebie, do życia potrzeba często spoglądać w swoje własne serce po to, żeby wrócić na właściwy tor i nie ulegać złudzeniom. Z miłości do życia i do siebie.
With you by my side, I have no dread.